Witamy Was w ostatnim odcinku szkolnej telewizji Tele piętnaście.
Mamy strasznie gorący czerwiec.
Upał jest nie do zniesienia i dlatego dyrektor skrócił nam lekcje. W czerwcu zaczynają się wakacje.
W tym miesiącu jest również Dzień Dziecka.
To miesiąc czytania.
Skoro Dzień Dziecka, to oddajemy głos naszym młodszym kolegom.
Z okazji Dnia Dziecka to my dzisiaj prowadzimy specjalne wydanie Tele piętnaście.
Jesteśmy reporterami z klasy pierwszej B Matylda i Piotrek.
Każde dziecko marzy, by być dorosłym.
A każdy dorosły tęskni za dziecinnymi zabawami.
Pytaliśmy się nauczycieli, co najbardziej lubili, gdy byli dziećmi.
Popatrzcie, co nam odpowiedzieli. Co pan najbardziej lubił robić, jak był pan dzieckiem?
Wiesz co ci powiem, to jest tak, że to, to jest bardzo trudne pytanie, bo ja już swojego dzieciństwa tak dokładnie nie pamiętam, ale na pewno lubiłem się bawić, na pewno y, uprawiałem sport nie tylko jako dziecko, ale też i potem już będąc troszkę starszym. Em, Grałem bardzo dużo w, w piłkę koszykową. Zresztą do tej pory mi zostało i ten sport za, za mną cały czas gdzieś tam stoi. Gram w badmintona. E, gram też również w siatkówkę. Ale pewnie jako chłopiec e, też bardzo dużo przebywałem z kolegami na podwórku. E, Graliśmy w gry, w gry, które wy teraz nie znacie. To jest taki, taka gra na przykład jak Palant, jak na przykład Państwa i Miasta, em, ale nie takie na kartce, tylko z takim polem, które się zaznaczało na podwórku. Em, No, nie będę tłumaczył teraz, na czym to e, polegało, bo to jest dłuższa e, wypowiedź. E, Sztandary. Em, Lubiłem lody, e, pewnie tak jak każde dziecko. E, E, No i, no i to chyba wszystko. No. I, I to był czas taki fajny, który wspominam jako czas takiej beztroskiej zabawy. Tak to wyglądało.
Co pani najbardziej lubiła, gdy była pani dzieckiem?
Gdy byłam dzieckiem, najbardziej lubiłam wszystkie zabawy, które odbywały się na podwórku. Niezależnie od tego, czy to było lato, czy to była wiosna, czy zima, zawsze bardzo chętnie przebywałam na podwórku. Na podwórku spotykały się dzieci, miałam fantastycznych kolegów, fantastyczne koleżanki i wspólnie wymyślaliśmy różne gry i zabawy. Były to takie zabawy, które pewnie znacie, jak na przykład Dwa ognie. Były to takie zabawy jak skakanie przez skakankę. Ustaliliśmy kolejkę, kto i kiedy kręci, kto skacze. Bardzo fajną zabawą i do dziś wspominam i, i myślę, że moglibyście też popróbować. Były to skoki przez gumę. Na różnej wysokości zawieszało się gumę, tak? Dwójka dzieci stała, wieszała tą gumę na różnej wysokości i trzeba było w odpowiedni sposób przeskakiwać przez tą gumę. Super zabawą była zabawa w chowanego. Bawiliśmy się w podchody. Bardzo często jeździliśmy na rowerach. No jak byłam już taka zupełnie, taka bardzo, bardzo malutka, no to bardzo chętnie bawiłam się z koleżankami, kolegami w piaskownicy. To były moje ulubione zabawy i również na świeżym powietrzu lubiłam przebywać z moją mamą, która mnie i, i moją siostrę zabierała bardzo często do lasu i tam zbieraliśmy maliny i grzyby, a czasem po prostu się tylko opalaliśmy. To był taki miły czas spędzony, spędzony z moją mamą.
Co pani najbardziej lubiła, gdy była dzieckiem?
Uwielbiałam rysować i e, największy problem, jaki miałam, to rodzaj kredek, ponieważ wtedy najwięcej było kredek świecowych, których ja wręcz nie cierpiałam i e, lubiałam rysować kredkami takimi zwykłymi.
Co pan lubił robić, jak był pan dzieckiem?
Takim całkiem małym dzieckiem, czy takim większym dzieckiem? Czy takim jak ty dzieckiem już?
Obojętnie.
Obojętnie. To mogę odpowiedzieć, jak takim byłem dzieckiem jak ty. Dobra?
Dobrze.
To ja bardzo lubiałem grać w piłkę, biegać po podwórku. Bawiliśmy się w chowanego bardzo często i a w zimie to bawiliśmy się też w lepienie bałwanów i rzucanie kulek. I robiliśmy też takie twierdze z zimy, bo kiedyś były takie zimy, w których był śnieg, nie takie zimy jak dzisiaj, że śnieg nie wiadomo kiedy jest. Naprawdę śniegu było dużo i jak były ferie szkolne, to śniegu zawsze było pod, pod dostatkiem. Także w zimie to była wesoła, wesoła zabawa, jeszcze jak było wolno, a to prawie cały dzień się Było, było na, na podwórku. No, myślę, że dzieci w dzisiejszych czasach też lubią e, podobne rzeczy. No, nie było wtedy komputerów, e, tylko jedynym takim e, przekazem, oknem na świat to była telewizja, ale był tylko jeden program, w co dzisiaj jest niektórym ciężko uwierzyć.
Co pani najbardziej lubiła robić, gdy była dzieckiem?
Najbardziej lubiłam spędzać wolny czas na podwórku z koleżankami i kolegami.
Coś jeszcze?
Lubiłam grać w piłkę, w dwa ognie, jeździć na rowerze razem z nimi.
Co pani najbardziej lubiła robić, gdy była pani dzieckiem?
Jak byłam dzieckiem, najbardziej lubiłam bawić się z moimi koleżankami i kolegami na podwórku. W chowanego, w podchody, graliśmy w piłkę i to był czas, który najmilej wspominam z dzieciństwa.
Co pani lubiła najbardziej robić, gdy była dzieckiem?
Jak byłam dzieckiem, to najbardziej lubiłam bawić się w piasku z chłopakami, samochodami. Robiliśmy różne mosty, budynki, domki i bawiliśmy się rysorakami. Że byłam dziewczyną i nie miałam takich samochodów, to wszyscy koledzy z podwórka pomagali mi i przynosili mi swoje autka.
Co pani najbardziej lubiła robić, jak była pani dzieckiem?
Jak byłam dzieckiem, najbardziej lubiłam czytać książki, e, zwłaszcza te przygodowe, o jakichś przygodach e, albo o superbohaterach. E, więc polecam Wam czytać książki, czytajcie dużo książek, wtedy dzieciństwo jest takie bajkowe e, i kolorowe.
Co pani najbardziej lubiła robić, gdy była dzieckiem?
No dobrze, powiem wam prawdę, moi kochani. Zawsze eksperymentowałam w kuchni z różnymi substancjami, które tam mamusia miała w szafeczkach. I dlatego zostałam chemikiem. I zapraszam was na moją lekcję chemii. Poeksperymentujemy. Może być? To fajnie.
Co pan najbardziej lubił robić, kiedy był pan dzieckiem?
Kiedy byłem dzieckiem, najbardziej lubiłem zdobywać puchary i grać w piłkę.
Coś jeszcze?
Co jeszcze, co jeszcze? Hmm. Jeszcze bardzo lubiłem się uczyć. Zdobywać też piątki i szóstki w szkole.
Ja też lubię grać w piłkę i bronię.
A uczyć się lubisz?
Tak.
No to wszystko jest w porządku.
Co pani najbardziej lubiła robić, jak była pani dzieckiem?
O, mnóstwo rzeczy. Uwielbiałam skakać w gumę i na skakance. Grałam w kolory. A co najlepiej lubiłam robić z dziewczynami? Słuchajcie, to robiliśmy tajemnicze widoczki. Zrywaliśmy kwiatki, malowaliśmy obrazki, przykrywaliśmy to drobnym szkiełkiem, szukaliśmy tajemniczego miejsca i zakopywaliśmy widoczki. To była nasza ogromna tajemnica. Nikt nie mógł jej wydać. Bardzo to lubiłyśmy i zawsze żeśmy sprawdzały, czy te widoczki na drugi dzień przeżyły. Bardzo często się zdarzało, że robaczki je bardzo lubiły, te nasze widoczki, bo one nieraz kryły prawdziwe kwiatki.
A robaczki uwielbiają kwiatki i nam zjadały. Co jeszcze lubiłam? Lubiłam jeździć na rowerowe wycieczki. W takie tajemnicze miejsca, nieznane, często nad strumyczek. Brałyśmy sobie wtedy kocyki z dziewczynami, koledzy brali piłkę i miło spędzaliśmy czas na podwórku. To były bardzo fajne, wesołe chwile. Bardzo za nimi tęsknię.
Ja też, ja też lubię jeździć na rowerze.
Lubisz jeździć na rowerze?
Tak.
A gdzie się wybierasz najczęściej?
Najczęściej to jeździmy do ogródka.
Hmm, a daleko masz do tego ogródka?
Nie.
Sam jeździsz?
Z tatą.
Z tatą jeździsz na rowerze? No chyba teraz to bezpiecznie jeździcie na tych rowerach. Masz ze sobą kask?
Tak.
O, teraz takie piękne, kolorowe kaski. Słuchajcie, jak ja byłam dzieckiem, nie było takich kasków cudnych. Nikt wtedy nie zakładał kasku. Rowery to takie były składaki. Teraz to chyba taki prawdziwy górski rower masz, specjalny, dostosowany do naszego krajobrazu.
No. Tak.
Hmm, super. Wiadomo, że w kasku trzeba jeździć, żeby bezpiecznym być i zdrowym. Super. Bardzo wam gratuluję.
Co pani najbardziej lubiła robić, gdy była dzieckiem?
Gdy byłam dzieckiem, nie uwierzycie, ale najbardziej lubiłam bawić się w szkołę. Dostawałam od swoich rodziców taki duży zeszyt, w którym wypisywałam sobie imiona wszystkich moich lalek i miśków. No i oczywiście rozkładałam wokół siebie wszystkie niezbędne rekwizyty. Do tego był dziennik, wskaźnik, tablica, kreda i bawiliśmy się tak do późnego wieczora.
Coś jeszcze?
Yy, lubiłam tańczyć. Lubiłam tańczyć i nawet byłam zapisana przez moich rodziców do szkoły, do takiej szkółki baletowej, która też się odbywała tutaj na terenie akurat tej szkoły. I to chyba wszystko.
Z okazji Dnia Dziecka życzymy Wam dużo piątek i szóstek w szkole.
Chcemy podarować Wam różne zabawy.
Dużo radości i uśmiechów i całusków.
Niech rodzice Wam pozwolą wszystko.
siódmego czerwca odbyła się czwarta edycja ogólnopolskiej akcji czytelniczej Jak nie czytam, jak czytam.
W naszej szkole tematem przewodnim były cztery pory roku.
Odkąd Matylda literki poznała, ciągle by tylko książki czytała. Czyta, gdy tylko oczy otworzy i do wieczora książki nie odłoży. Wiosną, gdy pierwsze zakwitną kwiaty, Matylda czyta na kolanach taty.
Słoneczko z góry pięknie przygrzewa, w górze skowronek radośnie śpiewa. Na letni wypad tato namiot składa, Matylda książki do plecaka wkłada, bo nie ma nic lepszego w świecie, niż w książek karty zanurzyć się w lecie. Jesienna plucha trzyma wszystkich w domu, ale Matylda nie wadzi nikomu. Pochmurny świat piękny się wydaje, gdy w czytelnicze udaje się kraje. Za oknem tańczą śniegowe płatki, mróz na szybach maluje kwiatki, pies chcąc na spacer ogonem merda, a przed Matyldą książek leży sterta. Wiosna, lato, jesień czy zima, Matylda czyta i nikt nie powstrzyma jej wielkiej pasji, pasji czytania. Ale w tej szkole czyta też Ania, Robert i Krzysiu, Kinga i Nastka, czyta po prostu cała piętnastka. Mądrzy, błyskotliwi piątki zbierają, tacy są tu uczniowie, bo książki czytają. Słońce czy deszcz, śnieg czy wiatr, książka przed nimi otwiera świat.
Umiesz robić na szydełku?
Na czym?
No na szydełku, takie robótki ręczne.
Widocznie nie chodzisz na zajęcia do pani Joanny Soi.
W szkole odbywają się zajęcia szydełkowania. W tej chwili są bardzo mało popularne, ale bardzo przydatne.
Szydełkowanie uczy cierpliwości i zdolności manualnej.
Zajęcia są super i w tej chwili robię kwiatka.
Umiem już robić łańcuszek, słupki i półsłupki.
Zajęcia szydełkowania odbywają się raz w tygodniu.
Może nie są takie trudne, jak się wydaje, są łatwe.
Wszystkich chętnych zapraszamy na zajęcia szydełkowania.
Czekamy na Was od września w bibliotece szkolnej.
W naszej szkole odbywają się warsztaty turystyczne pod tytułem Walory turystyczne Europy. Tam dzieci uczą się poprzez zabawę. Zapraszamy na fotorelacje.
To wszystko w dzisiejszym programie.
Widzimy się dopiero we wrześniu.
Wam wszystkim życzymy udanych wakacji!
Wakacji! Ale było fajnie.
Ja się myliłam ciągle.
No ja też, przecież człowiek żyje na błędach.
Mhm, musimy się na nich uczyć.
No bo wiesz, bez błędów to nie ma życia.
Mhm. W drugiej klasie znów?
Tak.
Bez błędów tym razem.
Mhm.